Zbyt wygodne życie to często życie w stagnacji, utknięte w miejscu. Myślisz, że ten spokój to poczucie bezpieczeństwa? To może być doskonale zamaskowana pułapka. Zastanawiałeś się kiedyś, czy ta twoja wewnętrzna inercja, pustka, a nawet narastający w ciszy lęk mają wspólny mianownik? Nie robisz postępów, bo unikasz dyskomfortu. Marzysz o rozwoju, ale boisz się wyjść ze strefy komfortu. Pragniesz zmiany, ale wciąż powtarzasz te same schematy. Chcesz osiągnąć coś niezwykłego, ale usprawiedliwiasz się brakiem idealnego momentu. Powiem ci coś, co może teraz zaboleć, ale na zawsze cię uwolni. Jesteś uwięziony nie z braku możliwości, ale z nadmiaru wygody. Tak, to prawda. Większość ludzi buduje własne więzienie z pozornie bezpiecznych, rutynowych działań, które działają jak znieczulenie, uśmierzając duszę. Budzisz się o tej samej porze, robisz te same wybory, unikasz wszystkiego, co wymaga choćby odrobiny napięcia, strachu, wysiłku. Ale przecież nikt nie zakwitnie tam, gdzie czuje się całkowicie komfortowo. Rozwój tkwi właśnie w tym dyskomforcie. Dlaczego? Bo to w momencie, gdy porzucasz znane, zaczyna się prawdziwa przemiana. Gdy decydujesz się wstać wcześniej, choć jesteś niewyspany. Gdy odmawiasz zaproszenia, które cię spowalnia. Gdy podejmujesz ryzyko i stawiasz czoła temu, czego jeszcze nie opanowałeś. Wtedy sytuacja zaczyna się zmieniać. Niestety większość ludzi ucieka. Ucieka od wyzwań, od spojrzeń innych, od krytyki, od wysiłku. I co się dzieje? Pozostają w miejscu, w wiecznym prawie. Prawie udało się, prawie spróbowałem, prawie osiągnąłem. Ile razy mówiłeś sobie, gdybym zaczął rok temu, byłbym już znacznie dalej. A dlaczego nie zacząłeś? Bo wymagałoby to wyjścia ze strefy komfortu, zmiany tego, do czego się przyzwyczaiłeś. Pamiętam sytuację, kiedy musiałem podjąć trudną decyzję. Miałem szansę na prestiżową posadę z ustaloną pensją, przewidywalnym środowiskiem i gwarantowanymi pochwałami, ale oznaczało to porzucenie mojej życiowej misji. Musiałbym zamilknąć, zrezygnować z wywiadów, zapomnieć o tym, co chciałem przekazać światu. Było wygodnie, ale to było więzienie. Odrzuciłem propozycję. Uważano mnie za szaleńca. Doświadczyłem niedostatku, byłem ignorowany. Ale zyskałem coś, czego żadna wygoda mi nie dała. Autentyczny rozwój. Bo właśnie w bólu, w niedostatku, w osądach musiałem się wzmocnić, stać się bardziej kreatywnym i wytrwałym. Dlatego z przekonaniem mogę powiedzieć, w komforcie się nie rozwija. Życie, o którym marzysz, to pełniejsze, wolniejsze, bardziej satysfakcjonujące, znajduje się po drugiej stronie tego, czego unikasz. Wiesz, o czym mówię.
To trudna rozmowa, odłożona decyzja, dyscyplina, którą obiecujesz zacząć od poniedziałku. Ale pamiętaj, za każdym razem, gdy wybierasz łatwiejszą drogę, osłabiasz swoją wolę, tracisz szansę na coś więcej, oddalasz się od swojego potencjału. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórym ludziom, którzy mają mniej zasobów, mniej formalnego wykształcenia, mniej wsparcia, udaje się osiągnąć więcej? Nie dlatego, że są wyjątkowi, dlatego, że zdecydowali się znosić dyskomfort, którego ty wciąż unikasz. To różnica między marzycielami a tymi, którzy realizują marzenia. Ci drudzy zrozumieli, że dyskomfort to nie kara, a sygnał, że idą we właściwym kierunku. Jeśli czekasz na idealną motywację, zapomnij. Potrzebujesz odwagi, by robić to, co trzeba, nawet bez najmniejszej ochoty. Wyzwanie jest więc takie. Przez następne 3 dni świadomie wybierz jedną niewygodną sytuację, która przybliży cię do celu i zanurz się w niej. Wstań godzinę wcześniej, zadzwoń do tej osoby, której unikasz, zacznij ten projekt, który istnieje tylko na papierze. A kiedy pojawi się dyskomfort, bo na pewno się pojawi, uśmiechnij się. To znaczy, że w końcu wychodzisz z kokonu. Nie chodzi o to, żeby czuć się gotowym. Chodzi o to, żeby pozwolić sobie rosnąć. Nikt nie prosperuje na miękkim gruncie. Żyzna gleba rozwoju jest sucha, kamienista, wymagająca, ale to właśnie w niej korzenie się zapuszczają. A najsilniejsze drzewa kwitną. Nie uciekaj, nie odkładaj. Staw czoła. Odkryjesz, że ból dyskomfortu jest zawsze mniejszy niż ciężar niewykorzystanego życia. Ludzie chcą się rozwijać, ale nie chcą odczuwać bólu. Chcą osiągnąć szczyt, ale nie tolerują wysiłków wspinaczki. Marzą o wielkich sukcesach, ale cofają się przed pierwszym oznaką cierpienia. Jakby można było ukształtować silnego ducha, żyjąc w bańce ulgi i rozrywki. Powiem tak. Kto ucieka od bólu, ucieka też od siły. Ból, choć niepożądany, jest świętą drogą transformacji. Nie mówię o bólu dla samego bólu. Mówię o bólu, który uczy, kształtuje, ujawnia. Mówię o bólu, który oddziela gadułów od tych, którzy działają. Prawda jest taka, że każda osoba, którą podziwiamy, każde znane imię w historii, mierzyła się z bólem. I nie tylko się z nim mierzyła, ale go przyjęła. Pomyśl o wojowniku. Jego ciało nie jest ukształtowane przez wygodę, ale przez opór. Mięsień rośnie tylko wtedy, gdy jest rozrywany, cierpi, piecze. Ta zasada dotyczy nie tylko fizyczności. Dotyczy też umysłu, wiary, siły wewnętrznej. Ból łamie kruchość, by ujawnić niezniszczalność.
Przeżyłem to na własnej skórze. Był okres, w którym zaryzykowałem wszystko w projekcie wydawniczym. Odrzuciłem dostępne finansowanie, bo wiedziałem, że gdybym uległ, to naruszyłbym moje wartości. Efekt? Projekt się nie powiódł. Byłem wyśmiewany, moi koledzy mnie unikali, a wrogowie cieszyli się z mojej porażki. I tam, sam, kwestionując swój cel, stanąłem przed wyborem, który kiedyś czeka każdego. Przestać czy iść dalej? Poszedłem dalej. Nie dlatego, że byłem silny, ale dlatego, że ból zmusił mnie do wzrostu. W tej pustce, w tym wstydu, w tej samotności znalazłem coś, czego żadne łatwe zwycięstwo nigdy by mi nie dało. Konsekwencje, jasność i odwagę. I kiedy patrzysz na najbardziej wpływowe postacie w historii, dostrzegasz ten sam schemat. Thomas Edison poniósł ponad 1000 porażek, zanim stworzył żarówkę. Helen Keller urodziła się głucha i niewidoma, ale przemieniła tę ciszę w światło dla milionów. A Abraham Lincoln przegrał prawie wszystkie wybory, zanim został prezydentem. Nie pomimo bólu, dzięki niemu. Nie unikali cierpienia. Wzrośli dzięki niemu. A oto co niewielu ci mówi. Ty też możesz to zrobić. Ból, który dziś cię poniża, jutro może stać się twoją największą bronią. Dyskomfort, który dziś cię osłabia, może być kuźnią, w której twoja wiara zostanie oczyszczona. Pytanie brzmi, uciekniesz? Czy się oprzesz? Większość ludzi została nauczona unikania bólu. Od najmłodszych lat uczymy się tłumić dyskomfort, szukać rozrywki, unikać wszystkiego, co głęboko nas dotyka. Ale to, co wielu nazywa ulgą, ja nazywam zamaskowaną słabością. Życie bez bólu to nie błogosławieństwo, to iluzja, bo ból to ogień, w którym kształtuje się charakter. To młot, który oddziela złoto od szlaki. Biblia mówi w liście do Rzymian, rozdział 5, wersety 3 i 4. A nie tylko to, ale jeszcze chlubimy się w uciskach, wiedząc, że ucisk rodzi wytrwałość, a wytrwałość doświadczenie, a doświadczenie nadzieję. To nie poezja. To mapa, najpierw ból, potem opór, potem mądrość, a potem nadzieja. Jeśli teraz cierpisz, być może jesteś bliżej swojej siły niż kiedykolwiek wcześniej, ale odkryjesz ją tylko, jeśli będziesz iść dalej. Wiem, boli odrzucenie, brak uznania, zdrada, ignorancja, upokorzenie. Ale nie musisz się przez to złamać, możesz się szlachetnieć. Różnica między zwykłym a cennym naczyniem to czas spędzony w ogniu. A im wyższa temperatura, tym bardziej odporne staje się naczynie. Nie musisz prosić Boga o usunięcie ciężaru. Możesz prosić Go o wzmocnienie.
Nie błagaj o mniej prób, błagaj o więcej odwagi. Próby nie są po to, by cię zmiażdżyć, są po to, by cię podnieść. Za każdym razem, gdy stawiasz czoła bólowi, robisz większy krok w kierunku swojej prawdziwej siły. Każda powstrzymana łza, każde nie, które usłyszałeś, każda samotność, której doświadczyłeś, nic nie było na próżno. Każdy centymetr twojego bólu to zasiana ziarno. A jeśli będziesz nadal pielęgnować to wiarą, wysiłkiem, wytrwałością, nadejdzie dzień żniw. Ale jest jeden warunek. Musisz przejść przez to. Bo zawsze łatwiej jest się poddać. Poddanie się jest kuszące, jest szybkie, jest wygodne, ale to też najpewniejsza droga do przeciętnego życia. Dlatego jeśli w tej chwili czujesz, że ból cię pochłania, uważnie posłuchaj. Jesteś budowany. Nie zatrzymuj się, nie cofaj się, nie poddawaj się. Staw czoła, wytrzymaj, idź dalej. Ból prześladuje tylko słabych. Kiedy stawiasz mu czoła bezpośrednio, odkrywasz, że nie ma on większej mocy niż twoja decyzja, by kontynuować. Twoje cierpienie to nie wyrok. To podróż. A jeśli wytrwasz w niej, siła będzie nieunikniona. Więc, niezależnie od twojej dzisiejszej bitwy, nie przeklinaj tego, co cię rani. Ucz się na tym, bo wszystko, co cię rani, cię kształtuje, a wszystko, co cię kształtuje, cię wzmacnia. Wszyscy chcą zwyciężyć, ale prawie nikt nie jest gotów zapłacić cenę za zwycięstwo. Wszyscy chcą wolności, ale odrzucają poświęcenie, którego ona wymaga. Chcą wspiąć się na górę, ale odmawiają porzucenia ciężaru nawyków, które trzymają ich przy ziemi. To ujawnia prawdę, którą wielu unika przyznać. Tym, co powstrzymuje cię od osiągnięcia celów, nie są trudności, ale przywiązanie do wygody. Prawdziwym wrogiem twojego postępu jest twoja upór w utrzymywaniu łatwego życia. Mówisz, że chcesz rosnąć, ale spójrz. Ile jesteś gotów poświęcić dla tego? Ile jesteś gotowy zrezygnować? Bo wzrost ma swoją cenę. Każdy stopień drabiny wymaga rezygnacji. Pytanie, które definiuje twój los, brzmi nie czego chcesz osiągnąć, ale czego jesteś gotowy poświęcić, aby to osiągnąć. Nie ma darmowych marzeń. Każdy cel ma swoją cenę. A kto tej ceny nie płaci, po prostu nie otrzymuje tego, czego pragnie. Nie możesz żyć jak większość i oczekiwać wyników, których prawie nikt nie ma. Nie można żyć na rozrywkach, natychmiastowych gratyfikacjach, ulotnych przyjemnościach i wciąż oczekiwać, że przyszłość będzie inna. Poświęcenie to to, co oddziela pragnienie od realizacji. To to, co zamienia plan w cel.
To właśnie zobaczyłem u takich ludzi jak Booker T. Washington. Urodzony w niewoli, bez dostępu do edukacji, nie ugiął się pod narzuconym losem. Przemierzał godzinami drogę tylko po to, by chodzić na zajęcia. Mył podłogi, czyścił ławki, spał na zimnej ziemi. Nie z obowiązku, ale z przekonania. Wcześnie zrozumiał, że nikt nie oferuje wiedzy za darmo. A prawdziwa wolność przychodzi tylko do tych, którzy rezygnują z wygody ignorancji. I widzisz, u ciebie nie jest inaczej. Mówisz, że chcesz prosperować finansowo, świetnie. Ale nadal wydajesz więcej niż zarabiasz, oglądasz więcej niż się uczysz, konsumujesz więcej niż budujesz. Chcesz zmienić pracę, ale nadal jesteś otoczony tymi samymi ludźmi, uwikłany w te same puste rozmowy, te same przyzwyczajenia myślowe. I wtedy się frustrujesz. Zastanawiasz się, dlaczego życie się nie rozwija. A ja ci mówię, nie rozwija się, bo jeszcze nie zacząłeś iść we właściwym kierunku. Czekasz na zbiory, nie siejąc nasion. Czekasz na nagrodę, nie sprawdzając się. Życie wymaga rodzaju uczciwości, który boli. A ta uczciwość zaczyna się od rozpoznania tego, czego musisz się wyrzec. Czasami nie jest to coś materialnego. To mentalność, to mania na punkcie natychmiastowych nagród. To przywiązanie do cudzej aprobaty. To lenistwo przebrane za ostrożność. Ile razy użyłeś wymówki „poczekam na odpowiedni moment” tylko po to, by uciec od odpowiedzialności rozpoczęcia. Poświęcenie to nie strata, to inwestycja. Kiedy mówisz nie powierzchownym rzeczom, mówisz tak głębokim. Kiedy odrzucasz natychmiastową przyjemność, budujesz trwały fundament. A ten fundament, nawet niewidoczny przez jakiś czas, podtrzymuje wszystko, co nastąpi potem. Ja sam musiałem wiele zrezygnować. W szczycie mojej pracy badawczej, kiedy przeprowadzałem wywiady z odnoszącymi sukcesy mężczyznami, zdarzało się, że musiałem odmawiać zaproszeń na imprezy, spotkania towarzyskie, okazje, które wydawały się korzystne, ale które odciągnęłyby mnie od głównego celu. Uważano mnie za głupca. Mówiono, że tracę czas, że za dużo poświęcam. Tego, czego oni nie widzieli, to to, że każde nie, które mówiłem światu, było tak, które mówiłem mojemu przeznaczeniu. A ty? Ile tak powiedziałeś temu, co cię sabotuje? Ile razy wybrałeś łatwiejszą drogę, tylko dlatego, że inni też to robili? Ile okazji do rezygnacji zmarnowałeś, próbując być zaakceptowanym, próbując podobać się, próbując utrzymać wizerunek? Dlatego twierdzę, sukces nie rodzi się z wygody. Sukces rodzi się z ciszy, z braku, z samotności, z powtarzalności. Rośnie za kulisami. W dniu, w którym decydujesz się uczyć zamiast wychodzić.
W chwili, gdy decydujesz się spać wcześnie, podczas gdy inni świętują. W momencie, gdy decydujesz się milczeć, budować, czekać. Te decyzje wydają się małe, ale to cegły. Cegły, które jedna po drugiej budują wieżę twojej wielkości. Chcesz być inny? To przestań żyć jak wszyscy. Zapytaj się, czego jestem gotów poświęcić dzisiaj, aby osiągnąć to, czego pragnę jutro? A kiedy przyjdzie wątpliwość, kiedy przyjdzie zmęczenie, kiedy świat będzie się śmiał z twoich wyborów, pamiętaj. Owoce, które trwają, to te, które dojrzewają długo, a sukces, który trwa, to ten, który został podlany poświęceniem. Nie chciej łatwości, chciej wartości, chciej głębi, chciej zostawić ślad. Bo ostatecznie nikt nie pamięta tych, którzy szukali wygody. Świat pamięta tych, którzy zrezygnowali ze wszystkiego, aby osiągnąć to, czego nikt nie uważał za możliwe. Strach. Zawsze on. Niewidzialna siła, która paraliżuje więcej ludzi niż ubóstwo, krytyka czy porażka razem wzięte. Strach przebiera się za ostrożność, rozwagę, zdrowy rozsądek. Ale w głębi serca to tylko strach. A wiesz, co jest najbardziej tragiczne? Nie musi cię pokonać, ale pokonuje. Dzień po dniu, bo go słuchasz. Karmisz go, szanujesz go bardziej niż swoje własne marzenia. Strach to niesolidna przeszkoda. To nie betonowy mur, to cień. Projekcja tego, czego jeszcze się nie wydarzyło. A często tego, co nigdy się nie wydarzy. Mimo to, to ten cień uniemożliwia ci działanie, próbę, ekspozycję, rozwój. Ile okazji już straciłeś ze strachu przed cudzym osądem? Ze strachu przed porażką? Ze strachu, że nie jesteś wystarczająco dobry? Ale oto prawda. Strach nie pojawia się, gdy jesteś w stagnacji. Pojawia się, gdy zbliżasz się do tego, co naprawdę ważne. Objawia się, gdy jesteś bliski zmiany poziomu. Strach jest strażnikiem bramy do następnego etapu. To ostatni test przed skokiem. Dlatego musisz zacząć traktować go jak kompas, nie jak barierę. Bo tam, gdzie jest strach, tam jest coś cennego ukryte. Kiedy zacząłem dzielić się swoimi studiami nad sukcesem, byłem tylko młodym człowiekiem z prowincji, bez bogactwa, bez nazwiska, bez prestiżu. Mówiono mi, kim ty jesteś, żeby uczyć tego świat, kto cię wysłucha? I sam zadawałem sobie te pytania. Przez tygodnie byłem pokonany przez wątpliwości. Przez miesiące unikałem mocnego zajęcia stanowiska. Aż do dnia, w którym zdałem sobie sprawę, że strach wymagał czegoś, do czego nie miał prawa. Mojego paraliżu.
I wtedy zdecydowałem się iść dalej, mimo niego. W tym czasie miałem znaczące spotkanie z Henrym Fordem. Człowiekiem o skąpych słowach i wielu decyzjach. Nie widział mnie jako młodego, niedoświadczonego człowieka. On mnie słuchał. Rzucał wyzwanie moim pomysłom. Stawiał na nie. I tam zrozumiałem. To nie strach powinien kierować moim życiem. To moja wizja. Strach mógł przyjść, ale już nie zasiądzie za kierownicą. Czy pozwalasz strachowi rządzić tobą? Ile razy poczułeś impuls, inspirację, prawdziwą chęć działania, ale cofnąłeś się o dwa kroki tylko dlatego, że strach szepnął: się nie uda? Ten szept to nieprawda. To prowokacja. To test. A jedynym sposobem, aby go uciszyć, jest działanie z nim u boku. Błędem jest oczekiwanie, że strach zniknie. On nie znika. Idzie z każdym, kto ma wielkie marzenia. Ale ci, którzy zwyciężają, to ci, którzy sadzają go na tylnym siedzeniu i jadą dalej. Pomyśl o Helen Keller. Nie mogła widzieć. Nie mogła słyszeć. Żyłaby w izolacji, której mało kto by wytrzymał. Ale wiesz, co zrobiła? Wykorzystała to, co miała. Dotyk, wibrację, wiarę i stworzyła dziedzictwo, które rozbrzmiewa do dziś. Strach był, ale ona go pokonała. Nie raz, ale każdego dnia. Musisz to definitywnie zrozumieć. Odwaga to nie brak strachu. Odwaga to ruch pomimo strachu. To kontynuacja, nawet gdy drżysz. To mówienie, nawet gdy jąkasz się. To początek, nawet bez gwarancji. A za każdym razem, gdy to robisz, wzmacniasz niewidzialny mięsień w sobie. A ten mięsień nazywa się mocą osobistą. Nie musisz być bezwzględny, musisz być zdeterminowany. Strach to oszust. Kradnie twój czas, twoją energię, twoje szanse. Przekona cię, że jeszcze nie czas. Ale zauważyłeś, że ten jeszcze nigdy nie mija, że zawsze czegoś brakuje, że zawsze się przygotowujesz, dostosowujesz, czekasz, a tymczasem lata się kumulują, szanse parują, a twoja pewność siebie słabnie. Ale dzisiaj może być inaczej. Dzisiaj, zamiast uciekać przed strachem, możesz mu stawić czoła. Nie krzykiem, ani gniewem, ale działaniem. Zrób to, co musisz zrobić, nawet z drżącym głosem. Zrób pierwszy krok, nawet z drżącymi nogami. Bo strach ma moc tylko nad tym, kto mu się podporządkowuje. Kiedy mu się przeciwstawiasz, kurczy się. A tam, gdzie wcześniej była wątpliwość, kiełkuje pewność siebie. Strach nie zniknie, ale ty urośniesz do tego stopnia, że będzie się wydawał nieistotny.
Nie zostałeś stworzony, aby żyć w strachu. Nie urodziłeś się po to, aby przechodzić niezauważonym, chowając się za niepewnością. Masz coś do zaoferowania, coś wyjątkowego. A to coś ujawni się dopiero, gdy przestaniesz pytać, a co jeśli się nie uda? I zaczniesz twierdzić, a co jeśli się uda? Więc następnym razem, gdy pojawi się strach, a pojawi się, pamiętaj, jest tam tylko dlatego, że jesteś bliski zrobienia czegoś ważnego. Nie cofaj się, idź dalej. Bo to właśnie tam, na tej cienkiej linii między obawą a działaniem, budują się wielcy ludzie. I tam staniesz się tym, kim miałeś być. Prawdziwy rozwój nie rodzi się z wygody, ale z codziennego wyboru stawiania czoła dyskomfortowi. To w momencie, gdy masz ochotę się poddać, ale kontynuujesz, zaczyna się twoja transformacja. Nie ignoruj tej prawdy, bo jest prosta i potężna. Teraz, jeśli ta wiadomość coś w tobie rozbudziła, to nie zatrzymuj się na tym. Następny film, który pojawia się na twoim ekranie, zaprowadzi cię jeszcze dalej. To następny stopień twojej ewolucji, większy krok, aby stać się odrobinę lepszym niż jesteś teraz. Dziękuję, że poszedłeś ze mną tak daleko. Mam nadzieję, że spotkamy się w następnym filmie. Będziemy kontynuować wspinaczkę.